Uczono cię w szkole, że 12 kwietnia 1961 roku Jurij Gagarin stał się pierwszym człowiekiem w kosmosie. To oficjalna wersja. Ale czy prawdziwa? 12 kwietnia 1961 roku Jurij Gagarin leci w kosmos.
Rocket carrying glass, a gamma ray telescope searching for unseen physics.
Związek Radziecki triumfuje. Cały świat wiwatuje. Oficjalna historia mówi: oto pierwszy człowiek w kosmosie. A co jeśli historia kłamie? Co jeśli Gagarin był tylko pierwszym, który wrócił? Co jeśli przed nim byli inni, których nazwiska wymazano z podręczników, a ich ciała wciąż dryfują w zardzewiałych metalowych trumnach na orbicie? Dziś posłuchamy dowodów, których ZSRR nigdy nie chciał ujawnić. Początek lat 60. Wyścig kosmiczny to nie była sportowa rywalizacja. To była wojna bez jednego wystrzału. Dla Kremla liczyło się tylko jedno – być pierwszym przed Amerykanami. Presja była niewyobrażalna. Bezpieczeństwo kosmonautów było drugorzędne. Sowiecki program kosmiczny był tajny. Świat dowiadywał się tylko o sukcesach, o porażkach milczano. Jeśli rakieta wybuchła na starcie, oficjalnie nigdy nie istniała. Jeśli pilot zginął podczas testów, znikał ze zdjęć. Czy w takiej atmosferze jest możliwe, że wysłali kogoś przed Gagarinem, misja się nie powiodła, a oni po prostu zatuszowali ślady? Lata 60.
Are the recordings of the Judica-Cordiglia brothers, the two English Italian radio operators who claimed to have recorded audio transmission from Soviet spaceflight.
Podczas gdy świat patrzył w telewizory, dwaj bracia z Włoch, Achille i Giovanni, patrzyli na oscyloskopy. Zbudowali własną stację nasłuchową w starym bunkrze. Byli genialni. Zhakowali radzieckie częstotliwości, zanim ktokolwiek pomyślał, że to możliwe. Sowieci myśleli, że nikt nie słucha. Mylili się. Bracia słuchali wszystkiego. I pewnej nocy usłyszeli coś, co zmieniło ich życie w koszmar.
Sygnał SOS nadawany z orbity okołoziemskiej. Statek powoli oddalał się od Ziemi, zamiast wracać. Ktokolwiek tam był, wiedział, że leci w otchłań. Listopad 1960. Kolejny sygnał. Tym razem nie serce, a desperackie wołanie. Ale najbardziej przerażające nagranie pochodzi z maja 1961 roku, już po locie Gagarina. Sugeruje ono, że Sowieci wysyłali w kosmos również kobiety, znacznie wcześniej niż oficjalnie poleciała Walentyna Tierieszkowa. To nagranie jest koszmarem. Słychać na nim kobiecy głos podczas, jak się wydaje, nieudanej próby wejścia w atmosferę. Statek płonie.
5, 4, 3. Я вошла. Вы меня слышите? Мне жарко, очень жарко. Огонь! Огонь! Я вижу пламя. Как жарко. 41. Огонь! Он везде! Я разобьюсь! Мне слишком жарко.
Czy to był głos Ludmiły Tokow, rzekomej zaginionej kosmonautki, która spłonęła żywcem podczas powrotu na Ziemię? ZSRR nigdy nie potwierdził istnienia takiej misji. Historycy głównego nurtu i eksperci odrzucają te nagrania. Twierdzą, że to fałszerstwa, błędne interpretacje albo nasłuchy tajnych testów naziemnych. Mówią, że nie ma dowodów w odtajnionych archiwach radzieckich. Ale archiwa można czyścić. Ludzi można wymazać ze zdjęć. Jurij Gagarin jest bohaterem. Zasłużył na swoje miejsce w historii. Ale patrząc na tę miniaturę, słuchając tego szumu, trudno pozbyć się myśli, że jego sukces został zbudowany na cichych tragediach tych, którym się nie udało.